czternaście cech wielkich władców, które można zaimplementować do sportu e, pozorowanego, dobrze udawanego oporu. Świetna taktyka na walkę, naprawdę bycie sprytnym na walce jest dla mnie w top. Nacisk na taktykę i szkolenie, system szkoleniowy jest ogromnie ważny. System pracy, który będzie podnosił wszystkie jednostki do góry, a jak wszystkie jednostki do góry, to także i Ciebie. Do tego na przykład może służyć taka kombinacja jak lewy sierp, prawy prosty, który będzie nam troszeczkę zabierał rękę i potem ten prawy prosty będzie wchodził. Do tego będą nam też służyły takie zmyłki, czyli udaję, że kopię low kick, zawijam na front kick. Mało elementów robionych bardzo dobrze, a nie dużo elementów robionych jako tako. Jeśli jesteś bardzo wysoki i szczupły, to być może powinieneś walczyć na dystans, uczyć się pracować w bardzo dobry sposób ciosami prostymi, kopnięciami frontalnymi. Nie masz pojęcia, co ta osoba zrobi. Abstrahując już od tego, że tytuły nie walczą, ten mistrz świata może mieć najgorszy, ale w związku z tym, że ty zamiast zająć się sobą, zająłeś się nim, no to o tym nie wiedziałeś i zaprzepaściłeś swoją szansę.